Siemanko, ja jestem Technokrata i witam Was w kolejnym Tech Newsie. Dzisiaj pierwsze testy wydajności, nie, nie, ten news ten będzie na tak, kanale gamingowym, na który też Was zapraszam, link w opisie, Technokrata Games, tam takie gamingowe newsy i dużo unboxingów tam wlatuje, bo jak jakiś nowy sprzęt do mnie przychodzi, no to unboxing. Taka mała, szybka dygresja, no bo był nie ten news włączony, ten miał być włączony, czyli pierwsze testy kart graficznych Intela, na razie mobilnych, ale moim zdaniem pokazuje to jakąś tendencję, którą karty graficzne Intela mogą zaprezentować. Mm. A więc tak, A trzysta pięćdziesiąt przetestowana tutaj w Firestrike'u i w TimeSpy. No i jak widzicie, wyniki takie, takie sobie, prawie sześć tysięcy punktów w Firestrike'u i w TimeSpy trzy i pół tysiąca. Więc no, nawet nieźle. Wydajnościowo to jest coś pomiędzy trzydzieści pięćdziesiąt Ti a trzydzieści pięćdziesiąt Max-Q Design. Ich laptopowymi wersjami oczywiście. Max-Q Design mówi samo za, za siebie. Ale uwaga! Czym będą karty serii trzysta, a zwłaszcza A R C trzy? To będą karty, które moim zdaniem, przynajmniej jaką ja nadzieję w nich pokładam, to będą karty, które wniosą ultrabooki na zupełnie nowy poziom wydajności kart graficznych, bo owszem, w ultrabookach czy to jakiś tam M X pięćset pięćdziesiąt czy pięćset siedemdziesiąt się przewija, chociaż jeszcze się tak naprawdę na dobrze nie pojawił, ale do tej pory takie ultra, ultrabooki, ultrasowe, że tak powiem, ultrabooki raczej cały czas opierały się na integrach. A tutaj te karty graficzne, bo około trzydzieści watów T D P będzie miała ta karta graficzna, około chyba pięćdziesiąt będzie miała ta wydajniejsza, czyli trzysta siedemdziesiąt, do której zaraz, zaraz przejdziemy. No, to jest znacząca liczba przy zazwyczaj procesorach, jakie mają T D P, gdzie procesory zazwyczaj do takich ultrasowych ultrabooków to jest T D P na poziomie piętnastu do dwudziestu watów, jeżeli chodzi o wydajniejsze jednostki. No tutaj to zwiększa gdzieś trzykrotnie T D P, czy dwukrotnie takiego laptopa, trzykrotnie w połączeniu z procesorem, ale ja szczerze mam nadzieję, że właśnie te układy nie będą się grzały, nie będą wymagały jakiegoś turbo chłodzenia, jednocześnie zapewnią no, zdolności graficzne zarówno do grania, bo G T X szesnaście pięćdziesiąt bez problemu do grania może służyć, jak i przede wszystkim do pracy kreatywnej. Zboostują pracę kreatywną. Intel podczas prezentacji tychże kart graficznych. Tutaj dużo stawią na to, żeby pokazać, że te karty graficzne mają dać dużo w renderowaniu wideo. Ja na to czekam, ale Was tym nie zanudzam. Teraz przejdźmy sobie do porównania Radeona R X sześć tysięcy pięćset M do Intel A R C A trzysta siedemdziesiąt M. Tutaj A M D to porównało i wyśmiewa Intela, że co to mają być za wyniki, że no wiadomo, czerwony Radeon, szary Intel, dużo wydajniejszy jest, jest karta graficzna A M D przy posiadaniu prawie pięćdziesięciu, no dobra, pięćdziesięciu nie, ale gdzieś trzydzieści do czterdziestu procent tranzystorów mniej. W tym samym procesie technologicznym te karty są wyprodukowane, tylko hmm, prawda jest taka, że ani jednych, ani drugich kart graficznych jeszcze w laptopach nie widzieliśmy. Zarówno nie widzieliśmy takich rzeczowych testów kart graficznych Intela, jak i kart graficznych A M D. A M D mogłoby siedzieć cicho, bo zaprezentowali tego R X sześć tysięcy pięćset M w styczniu i do tej pory żadnego lapka ani testów w internecie nie ma tej karty graficznej. A tutaj szydzą z Intela, więc no okej. Może będzie się to różnić e, wydajnością w rzeczywistości, ale na razie ciężko tu mówić o jakiejś rzeczywistości, jak teoretycznie pokazali kartę trzy miechy temu i słuch o niej zaginął. Nie ma. Więc A M D niech lepiej tą kartę wypuści, niech pokaże, e, czy ta karta będzie miała fajne T D P i też być może, bo ja szczerze mam nadzieję, że ten R X sześć tysięcy pięćset M em, no też zawojuje, jeżeli chodzi o rynek, właśnie segment być może ultrabooków. Czekam tutaj na więcej propozycji z tą kartą graficzną, na jakieś faktycznie zawojowanie rynku z sześć tysięcy pięćset M, bo jeżeli właśnie on powinien teoretycznie, patrząc po liczbie tranzystorów i po procesie technologicznym, zapewnić lepsze T D P, no i lepszą wydajność, więc to też może być bardzo fajna karta graficzna. I powiem Wam szczerze, no tutaj z chęcią, z chęcią bym taki sprzęt sprawdził, więc czekam na wysyp laptopów z, zarówno z tymi Radeonami, jak i z Intel A R C, czyli Intel Evo, a tutaj klasycznych ultrabooków. Naprawdę powiem Wam szczerze, ja najbardziej, jeżeli chodzi o laptopy, lubię takie smukłe konstrukcje, chociaż najczęściej przyszło mi testować raczej gamingowe laptopy. Tak powiem Wam szczerze, najchętniej właśnie zabrałbym się za testy no, takich super ultrabooków z fajnymi graficzkami, gdzie mógłbym wziąć ten laptop i podróżować z nim, pracować w podróży, który by mi świetnie obsłużył premierkę, a jednocześnie w wolnym czasie odpalić sobie lolka i komfortowo w tego lolka sobie pograć, albo no nie wiem, nawet jakiegoś wieśka odpalić, no cyberpunka to raczej nie wymagam, ale coś takiego, żeby sobie casualowo pograć.
Czekam na lapki z oboma tymi kartami graficznymi. Szybka wiadomość, Ryzeny serii siedem tysięcy za miesiąc mają trafić już do masowej produkcji, czyli są gotowe i teraz trzeba ich naprodukować, żeby były gotowe na jesienną produkcję. Jakby patrząc na to, kiedy one miały być zaprezentowane, o czym już od dawna mówię, to mm, powiem szczerze, że no, nie jest to dla mnie dziwne, że już teraz trafiają do produkcji, bo trzeba to wyprodukować, potem zmagazynować, rozwieźć po całym świecie i nagle w, w, w jednym momencie na całym świecie wpuścić do sklepów. Niestety drugą wiadomością taką poboczną jest to, że ceny pamięci flash idą w górę i to mi się osobiście bardzo nie podoba. Już takie informacje mieliśmy, jak pojawiła się Chia, czyli ekologiczna kryptowaluta. Ona dźwignęła lekko ceny. Później też mieliśmy lekkie wzrosty cen, co bodajże TeamForce jakby przewidywał. Ja Wam o tym oczywiście mówiłem, to było z pół roku temu, jak nie więcej. I TrendForce, przepraszam, no ale tutaj jest też TrendForce, bo oni się głównie zajmują tymi pamięciami flash. Oni przewidzieli najpierw podwyżki, później spadki, spadki przed wakacjami dwa tysiące dwudziestego pierwszego, no a teraz niestety przewidują znowu podwyżki, znaczy przewidują, to są chyba oficjalne podwyżki już ze źródeł bezpośrednio z fabryk i tak dalej, więc niestety dyski S S D pójdą w górę, co mnie smuci, bo sam nie mam jeszcze gotowego setupu pod mój komputer, bo chciałbym docelowo mieć trzy dyski w swoim komputerze, jeden jednoterabajtowy na system, programy i pierdoły, jeden dwuterabajtowy na gry i drugi dwuterabajtowy na, e, no tak naprawdę na to, co, co robię na YouTube, czyli na pracę. No i tak, i tutaj padł mi e, mikrofon Rode'a, padła w nim bateria, ale dalej opowiadałem o tym, że potrzebuję backupu serwerowego, że potrzebuję N A S a z dyskami twardymi, ale że to wszystko jest w opór drogie, kosztuje siedem tysięcy złotych, gdzieś tak mniej więcej, dobry N A S plus te, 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 te wszystkie dyski, które wymieniłem. No i później już przestałem mówić o dyskach, e, zacząłem mówić o tym, że, że uwielbiam swoich widzów, że są najlepsi w ogóle na świecie. E, bardzo was tutaj chwaliłem, że no, jesteście inteligentni, e, najbardziej inteligentni na całym YouTubie, nie tylko na polskim YouTubie, więc bardzo wam mocno tutaj słodziłem i mówiłem, że jak ktoś jeszcze nie zostawił subskrypcji, to warto dołączyć do tego najinteligentniejszego, najlepszego i po prostu absolutnie najcudowniejszego grona na YouTube. Mówiłem też, że możecie ewentualnie przyspieszyć swoją decyzję zakupową, jeżeli chodzi o dyski S S D, no bo te ceny mają tutaj lekko wzrosnąć, mają pójść w górę o te <clears throat> pięć do dziesięciu procent, ale tylko w momencie, kiedy kogoś naprawdę bardzo mocno ciśnie z zakupem dysku. Jeżeli ktoś już od dłuższego czasu nosi się z takim zamiarem, ale jeszcze tego nie zrobił z jakiegoś powodu, no to być może warto to tutaj rozważyć. Ale poza tym znowu wróciłem do tego, żeby poopowiadać, jak to kocham swoich widzów, jacy oni są niesamowici. Dziękuję, że ze mną jesteście. Już jest dwadzieścia sześć tysięcy subskrypcji. Ja cały czas mam nadzieję, że uda mi się za niedługo dla Was odpalić konkurs, bo obiecałem konkurs na dwadzieścia sześć tysięcy subów i on będzie, będzie, być może już teraz na weekendzie go odpalę. Do tego oczywiście był taki mini konkurs, jeżeli chodzi o wytypowanie kompozycji, z jakiej składał się komputer, który wrzuciłem na social, na YouTubie. No, tamten konkurs się już zakończył, bo ten komputer jest oficjalnie dostępny w sprzedaży, więc też wybiorę pewnie zwycięzcę. No i tutaj zacząłem się z wami żegnać. Zacząłem mówić po raz kolejny, że miłego weekendu, żebyście sobie odpoczęli. Jak ktoś pracuje, no to oczywiście powodzenia w pracy wam życzę. Dziękuję za oglądanie oczywiście. No i widzimy się jutro, no bo codziennie chcę przychodzić do was z nowymi filmami, więc standardowo oczywiście miłego dnia, wieczoru, nocy, kiedykolwiek to oglądacie i do zobaczenia. Cześć.